Rocznik 2-6 Akademii Piłkarskiej Red Boxu kroczy od zwycięstwa do zwycięstwa, bo dzisiaj jakby mentalność zwycięzców im zaszczepiłeś i poszli jak po swoje, ale dobry mecz po prostu i ładny wynik też.
No tak, akurat tutaj zdążyliśmy rozegrać już 4 mecze, 4 zwycięstwa, także wszystko idzie w dobrym kierunku.
No brawo.
Zostały jeszcze 4 mecze, także no jest jeszcze co poprawić, ale naprawdę ta gra wygląda nieźle.
No właśnie, bo oni też w poprzedniej lidze też się spisywali nieźle, przynajmniej twoi podopieczni ci także. Widzisz jakby postęp tej drużyny, czy oni robią systematyczne postępy w tych dziedzinach piłki, które chcesz?
Na pewno robią systematyczne postępy, trenujemy już 3 razy w tygodniu, było 2 razy, teraz jest 3 razy. Wiadomo, że sezon halowy ciężki, ciężko z frekwencją, ale pomału chłopacy znowu do nas wracają, także myślę, że z każdym meczem będziemy grać jeszcze lepiej.
Bo to jest bardzo wyrównany zespół, właściwie dokonywałeś zmian, one ani nie osłabiały, ani nie powodowały jakiegoś zamieszania w drużynie, w zespole, było wszystko jak w maszynce funkcjonowało.
No tak można powiedzieć, że trzon tego zespołu no jest taki sam jak w rundzie jesiennej,
To ważne, że oni grają ze sobą dużo, nie?
dlatego fajnie to wygląda. Mówię, poprzez te treningi ten trzeci raz w tygodniu dużo nam pomaga, bo nie każdy zawodnik może przyjechać powiedzmy na jeden trening, no to zawsze te dwie jednostki treningowe są odbyte, także na pewno będzie to wyglądać dużo lepiej jeszcze.
Ale jakieś takie postacie wiodące rzeczywiście mogą być w tym zespole, które ciągną zespół i inni idą za nim?
No oczywiście, jak wiadomo, tutaj Jasiu White, król, tak, król pola karnego, nie tylko, bo biega po całym boisku.
Też dzisiaj dobry mecz.
Także są jeszcze elementy do poprawienia, ale myślę, że chłopak ma papiery na grę.
Rywale podobni, czy coś się też zmieniło w sile zespołów, którymi gracie?
Nie można powiedzieć, że zespoły są podobne. Doszedł Chrobry, Poznań. Jest jeszcze jedna grupa tutaj, są dwie grupy, także będzie jeszcze grupa mistrzowska, także będzie okazja, żeby sprawdzić się z Oranje, znowu z Canarinhos, także dopiero wtedy, tak można powiedzieć, będzie można ocenić, jak to wygląda na tle, powiedzmy, lepszych zespołów, które w zeszłej rundzie uzyskiwały po prostu dobre rezultaty.